Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alayhi wa alayhim. A'udhu billahi minal hammi wal huzni wa minal jubni wal bukhli wa minal ajzi wal kasal wa min galabati ad-dayni wa qahr rijal. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy muzułmanie, nasza wspaniała religia jest wezwaniem ostatniego wysłannika Allaha sallallahu alaihi wasallam. Islam został zesłany w celu przekazania ludzkości prawd, które nigdy nie tracą na wartości. Zesłany jako zamysł doprowadzenia człowieka do stanu ahsani takwim, najdoskonalejszego spośród stworzeń. Zesłany jako zamiar wywyższenia ludzi i ich ocalenia. Historia pokazuje, że tylko wówczas, kiedy muzułmanie byli całkowicie oddani religii i żyli w zgodzie z nakazami Koranu i Sunny, mogli szybko osiągnąć potęgę i przywództwo w świecie, zarówno pod względem materialnym, jak i duchowym. Kiedy zaś zaczęli odchodzić od islamu, Koranu i Sunny, tracili na znaczeniu, chylili się ku upadkowi i doświadczali wszelkiego rodzaju niepowodzeń i cierpień. Drodzy bracia i siostry, żyjemy dzisiaj w czasach niespokojnych i niebezpiecznych, w których chaos i rozprzężenie tłamszą nas i naszą zarówno od zewnątrz, nas i niszczą nas zarówno od zewnątrz, jak i od środka. I wszędzie zapuszczają korzenie. Ten zamęt i szaleństwo nie opuszczają nas ani w pracy, ani w domu. Dziś muzułmanie pogrążeni są w chaosie i bezsensownych działaniach. Oczywistym jest, że lekceważenie nakazów Allaha i ich niewypełnianie staje się największym zamieszaniem i głupotą. Zamieszaniem i głupotą. Oddalenie się od Koranu i Sunny proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam również jest największym zamieszaniem i szaleństwem. Bezmyślnością jest niewykonywanie modlitwy, nieprzestrzeganie postu, niewypłacanie zakatu, nieodbywanie pielgrzymki.
I bez najmniejszej wątpliwości głupotą i zepsuciem jest używanie alkoholu, uprawianie hazardu i kłamstwo. Tak, zamieszanie i bezmyślność przenikły dzisiaj do naszych serc i do naszych domów. Zawładnęły naszymi dziećmi, sąsiadami, ogarnęły całe środowisko muzułmanów. Są dzisiaj w naszych zarobkach i w naszym chlebie. Nasze serca nie są sercami prawdziwych muzułmanów. Przecież nie dają nam tego światła, które pozwoliłoby nam słyszeć jedynie to, co jest miłe Allahowi, które zmusiłoby do miłości ze względu na Allaha i niechęci tylko ze względu na Allaha. Światła, które by wyniosło zadowolenie Allaha najwyżej. Z przykrością należy powiedzieć, że najmniej z przykrością należy powiedzieć, że najwięcej miejsca w naszych sercach zajmuje nie Allah i Jego wysłannik sallallahu alaihi wasallam, nie Koran i Islam, ale miłość do pieniędzy i dzieci. Z naszych serc unosi się zapach nienawiści i wrogości. Czy jest większa głupota i zamęt niż to? Nasze domy przestały być domami prawdziwych muzułmanów. Nasze domy już dawno przestały być miejscami, w których czci się i przestrzega postanowień Allaha. W naszych domach już dawno nie czuje się atmosfery islamu. W wielu mieszkaniach nie wykonuje się modlitwy, nie recytuje się świętego Koranu, nie wspominają się imię, imienia Allaha. Nasze domy przekształciły się w sale kinowe, gdzie oddaje się hołd własnemu ego i szatanowi. W wielu muzułmańskich domach o świcie, gdy budzi się świat, a nawet ptaki zaczynają świergotać Allah, Allah, zapali się światło i rozpoczyna się czczenie Najwyższego? Czy może być większy zamęt, zamęt i głupota niż to? Nasze dzieci nie są dziećmi prawdziwych muzułmanów. Z powodu oddalenia się od islamu, zaniechanie oddawania czci, nieodczuwanie strachu przed Bogiem, porzucenie Koranu nie tylko wygląd zewnętrzny naszych dzieci, ale i ich podstawa moralna stają się wypaczone. Wypaczone. One, jak i wszyscy pozostali, stały się niewolnikami mody.
Coraz częściej widzimy młodzież odczuwającą wewnętrzny dyskomfort, okazującą niezadowolenie i unikającą tematu religii i Boga. I jeśli nie zrozumiemy tego i nie podejmujemy działań, to niebawem, to niebawem nasze dzieci nie będą w stanie godnie nas pochować. Czy może być większy zamęt i głupota niż to? Nasze sąsiedzi nie są prawdziw, prawdziwymi sąsiadami muzułmanów. Dzisiaj sąsiedzi nie znają się na, dzisiaj sąsiedzi nie znają się nawzajem, nie znają praw i obowiązków w relacji między sobą. A przecież prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam w jednym ze swoich hadisów powiedział: ten, którego zło stanowi przyczyną zagrożenia jego sąsiada, nie jest muzułmaninem. Czy nasi sąsiedzi mogą się dziś czuć bezpiecznie? Czy ktoś z nas martwi się, że jego sąsiad kładzie się do snu głodny? Czyż nie jest to głupotą i zamieszaniem? Drodzy wierzący, wzajemne relacje muzułmanów daleko odbiegają od norm muzułmańskich. Allah Najwyższy uczynił muzułmanów braćmi i ustanowił między nimi duchowe pokrewieństwo. Obecnie jednak te więzy są słabe, praktycznie nie występują. Między muzułmanami <clears throat> hula wiatr wrogości i plotek. Mówiących prawdę nikt nie lubi. Muzułmanie zaczęli konkurować i rywalizować nie w dobru, w miłosierdziu i współczuciu, a w zawiści i zazdrości. Być może na takie zachowanie muzułmanów z żalem spoglądają nawet gwiazdy na niebie. Czy jest na ziemi większy zamęt i głupota niż to? Zarobki współczesnych muzułmanów oraz ich chleb są dalekie od zasad islamu. Mamy dzisiaj niewiele osób, które są w stanie odróżnić haram od halalu. Nie martwimy się już, że do naszych zarobków i chleba przedostał się haram. W biznesie króluje zakazane przez Allaha i jego wysłannika sallallahu alaihi wasallam pożyczanie na procent, łapówkarstwo i czarny rynek. Wszyscy zapomnieli, jaki żałosny koniec spotka tych, którzy, którzy większość swojego czasu poświęcają na zdobywanie środków i życie w sposób zakazany.
Polubiliśmy piękne i wytworne życie, więc ochoczo wydajemy pieniądze na alkohol i hazard. Wszystko to jest wielką głupotą i strasznym zatraceniem. Drodzy bracia i siostry, jak widzimy, dzisiejsi muzułmanie pogubili się i znaleźli się w wielkiej rozterce. Gdyby podobna sytuacja przydarzyła się któremuś z towarzyszy proroka sallallahu alaihi wasallam, to on w celu okazania skruchy przestałby jeść i pić, oddaliłby się od ludzi i w odosobnieniu roniłby całymi dniami łzy, prosząc Allaha o przebaczenie. Współcześni muzułmanie, pogrążając się w podobnych grzechach, śmieją się i radują, jeszcze bardziej powiększają swój, swoją bezwstydność. Dlatego pytam was, drodzy muzułmanie, ilu z was przelewa łzy skruchy? Wobec powyższego, drodzy wierzący, jeśli pragniemy pozyskać szczęście w życiu doczesnym i wiecznym, powinniśmy koniecznie ponownie uwierzyć, powrócić do islamu i Koranu, skoncentrować się na wezwaniu proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, z nowymi siłami stać się muzułmanami i wiernymi sługami Allaha. W obecnym czasie, gdy muzułmanie pogrążyli się w zagubieniu i bezmyślności, ten, kto powróci do islamu i ze wszystkich sił uchwyci się Koranu i Sunny, otrzyma nagrodę należną stu szahidom. Wysłannik Allaha sallallahu alaihi wasallam wypowiedział w tej sprawie następująco: Kto pozostanie, kto pozostanie wierny mojej sunnie, kiedy umma wpadnie w kłopoty, otrzyma nagrodę jak stu szahidów. Swoją chutbę zakończył słowami Allaha Najwyższego: Zwróć swoją twarz ku prawej religii, zanim nadejdzie dzień od Boga, którego nie sposób odwrócić. Tego dnia ludzie zostaną podzieleni. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال سبحانه وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.